Vlogmas dzień 8.
Vlogmas dzień 8.
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse, horse, horse. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Jesteśmy już gotowi. Jest godzina 8:39, czyli tylko 40 minut, ale po drodze musimy zaliczyć aptekę i zatankować musimy. I Okcia, widziałaś, co się dzieje na zewnątrz?
Nie. Nie, ale pięknie. Dobra, chodźmy te drzwi potem zamknąć, bo ja nie wiem.
Trzymasz problem.
Wow, jak pięknie i zimowo. Widziałeś, Liamciu?
Ja nie wiem, w tym roku to ja już widziałem więcej razy śnieg niż przez ostatnie moje 5 lat.
Co nie? To samo mówiłam ostatnio.
I to w tym miesiącu, znaczy w tym i poprzednim miesiącu, przez te 2 miesiące jest więcej niż przez 5 lat.
Naprawdę. Wyruszamy właśnie do Warszawy. Po drodze oczywiście musimy zajechać jeszcze do apteki, bo moja choroba lokomocyjna bardzo się uaktywniła ostatnio. Zawsze miałam problem z tym, ale jakoś tak minęło mi trochę. Na pewno dlatego, że jeździłam zawsze z przodu. A teraz jak jeżdżę z Liamkiem z tyłu, no to jest średnio i...
I z każdą jazdą jest coraz gorzej, mam wrażenie.
Tak. I wiem, że mogłabym się przesiąść do przodu, on by sobie tutaj świetnie poradził, ale to też nie do końca tak wygląda, bo Liamek no nie za bardzo uwielbia jeździć. Znaczy tak, no nie ma ogólnie problemu, ale jak kręci aferę, no to ja muszę tu być.
Trzeba być tam.
On lubi mnie dotykać za rękę, on musi mieć podany smoczek, <laughs> być zabawiany czasami, więc no nie sprawdzi się to, żebym ja siedziała z przodu. Jak się źle poczuję, no to pójdę tam, żeby sobie trochę odpocząć, ale ogólnie rzecz biorąc muszę być tu i bardzo na tym cierpię.
Jestem ciekaw, o ile dłużej będzie wyglądała nasza trasa. Około 6 godzin powinniśmy jechać, troszkę poniżej. Będziemy na pewno jechać dłużej. Jest 8:45. Jestem ciekaw, o której będziemy.
Ja też. Jeszcze właśnie apteka, jeszcze stacja, no i pewnie jakieś postoje, no.
Inna stacja.
Jest i mój ratunek, ale na widok tych tabletek zawsze automatycznie i tak robi mi się niedobrze, bo są obrzydliwe i jak dotkną język, to jest masakra.
Tak? Nigdy nie brałem, na szczęście jestem czysty, jeżeli chodzi o takie problemy, ale powiem ci, że ufam ci, że mogą być niesmaczne.
No.
Miłość, zobacz! Co tam mamy? Oj, nasz pierwszy przystanek, dopiero po 3 godzinach, po ponad 3 godzinach, czyli mamy troszeczkę ponad połowę trasy za sobą. Bimbuś gdzieś przez 2 godziny spał, potem godzinkę sobie chillował, bawił się piłą, więc naprawdę powiem wam, tak, jestem zaskoczony, że to tak dobrze nam poszło.
Całkiem nieźle. Ja też.
Co prawda teraz te 3 godziny następne będzie najgorsze na pewno, bo już nie będzie spał.
Będzie stękał zapewne tylko.
Może zaśnie.
No może uda się zasnąć, bo właśnie teraz...
Trochę mruczał, ale...
No. Jesteśmy właśnie tutaj, jeszcze go tutaj przebierzemy tylko i ruszamy dalej. Mam nadzieję, że to była nasza pierwsza i ostatnia stójka tutaj. Dobra, udało się. Akcja Wędka Spławik została zakończona i muszę powiedzieć, że im dłużej jeżdżę po autostradach u nas w Polsce, tym bardziej je hejtuję. I nie chodzi mi o jakość drogi, bo jakość drogi jak najbardziej jest spoko i na przykład niemieckie autostrady nie mają totalnie podjazdu, bo tam jest kolejna na kolejnie. Tutaj jakość jest spoko, tylko że problem jest taki, że u nas na autostradach gorzej się jeździ, na płatnych autostradach gorzej się jeździ niż na darmowych eskach, czyli ekspresówkach. Między innymi non-stop trzeba... O, troszkę się zmienił obraz, to nic. Raz, korki, dwa, płatne, trzy, stanie na bramkach często, cztery, tutaj na mopie nie było przewijaka, a na każdym mopie, gdzie stawaliśmy na SC, był przewijak. Same minusy, żadnego plusa.
Ale jak zaczęło sypać takie śnieżne płaty, takie ogromne. Szok.
Ale że jest +2, <laughs> to wszystko znika od razu.
No, szok.
Jesteśmy na miejscu Villa Bailando. Mieliśmy tylko jeden dodatkowy przystanek oprócz tego, co widzieliście.
I tylko na chwilkę.
I tylko na chwilę, więc mieliśmy być 14:45, byliśmy 15:45, tylko godzinę później.
To i tak nieźle.
Więc naprawdę bardzo spoko.
To jeszcze jest dzień do zagospodarowania.
No, właśnie Liamek teraz będzie wciągał obiados i lecimy. Ależ tutaj dumnie siedzisz w dużym mieście.
Amciu. Dobra?
I lecimy od razu do jakiejś, nie wiem, czegoś tam, okcia, jakąś galerię, no.
Jakąś galerię odhaczymy dzisiaj. I zjemy tam coś przy okazji.
Tak. <laughs> Jeszcze oczywiście szybki room tour. Tu są drzwi do pokoju, wchodzi się. Tutaj mamy szafę.
<laughs> Co to za mina?
Tutaj mamy jadłodajnię. Tu mamy wychodek. I tutaj mamy płaski telewizor.
Wow. I nieziemski widok.
I nieziemski widok. Czekaj, popatrzcie na ten taras.
Wow. Górski prawie.
No, taki górski, faktycznie. Jak to otworzyłem, czuję się, jakbyśmy byli w Karpaczu.
Nasz pierwszy przystanek w Warszawie to Galeria Młociny, bo jest tutaj Primark.
O, właśnie, patrz, jest wielki napis Prima.
Jest naprzeciwko nas. Chcieliśmy po prostu sobie tu przyjechać, popatrzeć. U nas nie ma, w Szczecinie nie ma, jest w Poznaniu, ale no nie bywamy, w Berlinie jest.
W Berlinie jest.
<laughs> Ogólnie mamy bliżej do Berlina niż wszędzie indziej, no ale dobra.
No.
I chcieliśmy już odbębnić dzisiaj, żeby jutro móc robić inne rzeczy, może troszeczkę dalej od takich miejsc.
I musimy na pewno jakieś jedzonko odhaczyć, bo tak mnie zaczęło skręcać.
Mnie też.
Ja teraz całą tą trasę, a jechaliśmy 40-50 minut, cały czas myślałem, co będę zjadł. I sobie myślałem, o, a może to, a może to, a może to.
O, i Biedronka jest, zaraz zjemy kiełbasę i bułkę.
No i git.
<laughs> Co mi nie mówi, że on praktycznie identyczny.
Patrzcie, ile Okcia w jaki szał wpadła, ile wzięła. Widzicie to? To jest całe zapełnione.
Wcale nie aż tyle. I wzięłam tylko dla Liamka rzeczy.
Wszystko w Primarku, tylko. I to tylko w Primarku. Dobra, jesteśmy w jadłodajni. Wybieramy sobie właśnie teraz coś. Mamy nasze jedzonko. Okcia ma pasibusika. Ja mam burrito, czyli tak naprawdę mogliśmy, jak mogliśmy, tak wybraliśmy najdudniej jak się dało.
To prawda.
No, ale byliśmy już tak głodni, że ja mogłem wszystko wziąć. Okcia natomiast nic. Więc mamy to.
Zobaczcie, jaki świąteczny chłopiec w świątecznej piżamce.
Mikołajkowy!
Zaraz idziemy spać. Tata idzie po resztę rzeczy do auta, tak? Jemy mleczko. I do spanka.
Tak. Tak.
No.
Tak. Tak.
O, ojej.
Sleep, sleep.
<laughs> Moje kochanie. Dobra, jeszcze zanim Liamek pójdzie spać, to szybki haul, bo jak zaśnie, to już nie będę chciała gadać ani świecić światłem. W Primarku kupiliśmy tak naprawdę tylko rzeczy dla Liamka. Jakoś tak, czy to do domu, czy dla mnie, albo Kapiego, to tak nieszczególnie tam cokolwiek nas interesuje, jakoś, no nie wiem, takie te rzeczy.
Tam nie było za bardzo, to takie meh.
No nie, no, ale dla dzieci jest spory wybór, też takie basicowe, ale też czasami ciekawsze.
Takie rzeczy były.
No i z basiców kupiliśmy taki trzypak bodziaków na krótki rękaw, bo ja lubię zakładać mu takie pod bluzę, jak jest już troszeczkę chłodniej, a teraz w sklepach ciężko o jakieś zwykłe, ładne przy okazji body na krótki rękaw, bo wszystko jest na długi, no bo w końcu jest jesień, ale potrzebowaliśmy, więc takie zwykłe kupiliśmy. Do tego taki siedmiopak, aha, i te body kosztowały ile? Tanio były. 19 zł za te trzy bodziaki. Siedmiopak takich bodziaczków, tu możecie zobaczyć, jakie są wzory, za 47 zł. Za 47 zł 7 body. I ja lubię te body z Primarka, bo już miałam dla Liamka, jak był malusieńki, kupiłam mu takie...
6 zł za wodę wychodzi, tak szybko wyliczyłem.
No, <laughs> miałam takie malusieńkie 50, jak się urodził i bardzo dobrze nam się sprawdziły, jakość była super, także nie mogę narzekać. No i praktycznie to samo, tylko z innym wzorem, te wybrał Kapi, takie niedźwiadkowe, <laughs> też 47 zł. Do tego znalazłam jeszcze takie fajne dżinsiki w takim kaki kolorze. I jeszcze taki zestawik z taką super bluzą, trochę polarową jakby, i jeszcze leginsiki do tego. Tu wyglądają jak jakieś czerwone, ale są takie rudawe, takie jesienne dosyć. No więc to tyle. I wydaliśmy na to 200 zł. Za tyle ciuszków dla dzieci myślę, że warto. Czas zakończyć tego vloga. Był troszeczkę krótszy niż zwykle, no ale pół dnia spędziliśmy w aucie, więc za bardzo nie było co nagrywać. Mam nadzieję, że jutro będzie troszeczkę dłuższy vlog i bardzo świąteczny i bardzo fajny. Mam nadzieję, że starczy nam czasu na wszystkie rzeczy, które chcemy zrobić i zobaczyć.
I Wam dziękujemy za oglądanie tego vloga. Mamy nadzieję, że Wam się podobał. I do zobaczenia jutro. Bye!